Pomimo że zapiera dech w piersiach, to chce się o nim mówić. Czym charakteryzuje się Volvo V dziewięćdziesiąt Cross Country? Na co dzień to kultowe kombi, które jest gotowe, aby odkrywać nieznane. Prześwit na poziomie dziewiętnastu i pół centymetra sprawia, że to idealny kompromis. Łączy on w sobie luksus, przestrzeń oraz zalety nadwozia typu S U V. Stylistyka? Możemy zauważyć tutaj offroadowe zacięcie, a więc V dziewięćdziesiąt C C pozwoli Ci zachować klasę podczas biznesowego spotkania, ale również da mnóstwo frajdy, kiedy zboczysz z trasy. Bez wątpienia wsparciem będzie pneumatyczne zawieszenie oraz napęd na wszystkie koła. Pogoda i warunki niejednokrotnie płatają figla, ale ta konstrukcja pozwoli Ci zachować kontrolę. Biały Kruk, bo już wkrótce tak będzie można mówić o tym modelu, jest jeszcze dostępny w salonie Volvo Car Wrocław Bielany. Zgłoś się już dziś na jazdę testową i poczuj niezależność.